Justyna Pochanke.
Bogdan Rymanowski, witamy i zapraszamy na wieczór wyborczy T V N, T V N dwadzieścia cztery i Rzeczpospolitej. Wieczór, który może być przynieść przełom, jakiego Trzecia Rzeczpospolita jeszcze nie doświadczyła.
Wieczór, proszę Państwa, szczególnych wyborów na najbliższe cztery lata i najbliższe tygodnie walki o fotel prezydenta. My będziemy z Państwem do północy i jeszcze trochę dłużej, a z nami polityczni zwycięzcy i polityczni przegrani. A odpowiedź na pytanie o przyszły rząd, o przyszłego premiera i przyszły parlament jest ukryta w wynikach wyborów. My ten prawdopodobny wynik już znamy, ale do dwudziestej musimy milczeć. Punktualnie o dwudziestej prawie wszystko będzie jasne. Dzięki badaniom potężnego Europejskiego Instytutu G F K Polonia podamy Państwu sondażowy wynik polskich wyborów dwa tysiące pięć.
Napięcie, stres, podniecenie i zdenerwowanie, te uczucia, które nam dzisiaj towarzyszą, są dominujące. Kto bierze tekę premiera? Kto wypada z gry? Za odpowiedzi na te pytania już teraz politycy daliby z pewnością każde pieniądze. Zobaczmy zatem, co się dzieje u nich. Teraz błyskawiczny rekonesans po sztabach wyborczych. Na początek Prawo i Sprawiedliwość i Tomasz Sekielski.
W sztabie wyborczym PiSu pełna gotowość. Jest już tutaj prezes Jarosław Kaczyński. Wszyscy czekają na godzinę dwudziestą.
Grzegorz Kajdanowicz w tej chwili, proszę Państwa, równie wielkie emocje. Platforma Obywatelska.
No właśnie, tu się niestety inaczej niż w Prawie i Sprawiedliwości. Liderzy się spóźniają, mieli być kilka minut temu, jeszcze wciąż ich nie ma. Są natomiast parlamentarzyści, europarlamentarzyści, ci, którzy parlamentarzystami zostać chcą. Czekamy na koniec ciszy wyborczej.
Ciekawe, co dzieje się w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. W sztabie S L D jest Katarzyna Kolenda-Zaleska.
A w S L D właśnie Wojciech Olejniczak wita przybyłych tutaj gości. Tu nie ma atmosfery nerwowości, bo S L D nie walczy o wszystko, nie walczy o tego premiera, ale walczy o wejście do parlamentu, więc nastroje są bojowe i pełne nadziei.
Bojowe nastroje w S L D, a w tej chwili Samoobrona i Paweł Płuska. Pawle?
Atmosfera mało wyborcza, bardziej powiedziałbym weselna. Zespół Impuls i Przebój, gdzie jest dziewczyna, co trąbę ma. Przybył już przewodniczący Andrzej Lepper, teraz wita, wita gości, ale zaskakujące, jak mało osób tutaj przyjechało razem z nim.
Przebojowa Samoobrona, Paweł Płuska, a teraz Liga Polskich Rodzin i Maciej Mazur. Czy jest podobnie?
Jest podobnie, liderzy Ligi Polskich Rodzin na razie wciąż jednak zamknięci w pokoju narad, a tutaj gęstniejący tłum zwolenników Ligi i członków Młodzieży Wszechpolskiej czeka na nich jak najlepszy wynik wyborczy na Ligi Polskich Rodzin, w co tutaj Młodzież Wszechpolska bardzo wierzy.
Nabiera tempa ta nasza wędrówka po sztabach, proszę Państwa. Socjaldemokracja Polska, Marka Borowskiego, a w sztabie Dariusz Prosiecki.
Tutaj na razie cisza, spokój, bo nie powiedzieć, że nuda, nie ma orkiestry, nie ma muzyki, są też, ale za to są liderzy gdzieś zamknięci w pokoju narad i być może wszyscy po prostu czekają na ogłoszenie tych pierwszych wyników sondaży.
Uwaga, proszę Państwa, za chwilę dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa.
dziewięć, siedem, pięć, trzy, jedna sekunda.
I mamy wyniki wyborów parlamentarnych. Zwycięzcą tegorocznych wyborów parlamentarnych według najnowszej prognozy jest Prawo i Sprawiedliwość. dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć setnych procent. Drugie miejsce, drugie miejsce to Platforma Obywatelska dwadzieścia sześć i trzydzieści pięć setnych. Trzecie miejsce, ale daleko, daleko w tyle, Sojusz Lewicy Demokratycznej jedenaście i jedenaście setnych procent. Samoobrona czwarte miejsce dziesięć dwadzieścia jeden. Piąte miejsce Liga Polskich Rodzin osiem przecinek trzydzieści dwie setne procent. I Polskie Stronnictwo Ludowe pięć przecinek siedemdziesiąt jeden setnych. Pod progiem wyborczym według tej prognozy, prognozy z godziny dziewiętnastej dwadzieścia jeden znajdują się Socjaldemokracja Polska trzy dwadzieścia pięć i Partia Demokratyczna Demokraci kropka P L dwa siedemdziesiąt jeden.
Takie są, proszę Państwa, prawdopodobne wyniki, wyniki wyborów parlamentarnych dwa tysiące piątego, prognoza z godziny dziewiętnastej.